Góra klatki piersiowej to jest taka strefa klatki piersiowej, która najczęściej jest problematyczna w rozwoju i wielu ćwiczących, którzy ćwiczą przez dłuższy czas, ma problem z jej rozwinięciem. O ile nie ma tutaj problemu, żeby rozwijać środkową albo dolną część klatki piersiowej, to góra często jest taką strefą, na którą my chcemy położyć priorytet. Dlatego w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam razem z Kacprem ćwiczenia na górę klaty, omawiając plusy i minusy każdego z nich. Ćwiczenie numer 1. Klasyka klasyków, wyciskanie sztangi leżąc na ławce dodatniej. Plusy tego ćwiczenia? Na pewno duże przeciążenie mechaniczne. To jest ćwiczenie, w którym jesteś w stanie podnosić największe kilogramy, największe ciężary. Dzięki temu będziesz w stanie przeciążyć górę klaty w największym możliwym stopniu. Minus tego ćwiczenia? Na pewno zakres ruchomości. Tutaj wyciskając sztangę będziesz pracować przede wszystkim w środkowym zakresie ruchu. Nie będziesz doprowadzał ani do maksymalnego rozciągnięcia klatki, ani do maksymalnego skrócenia. Natomiast środek ruchu to jest ta część zakresu, który przeważnie jest najsilniejszy. To, co jest ważne przy wyciskaniu sztangi na ławce dodatniej, miejsce, w którym opuszczasz sztangę. Tutaj sztanga powinna pokonać ruch w jednej linii. Dotykasz obojczyków lub tuż poniżej obojczyków zostawiasz sztangę, dotykasz klatki i wyciskasz nad głowę. I znowu, jako ćwiczenie, które będzie maksymalnie bodźcować swoją klatę przy użyciu największych możliwych ciężarów, to na pewno wyciskanie sztangi na dodatniej będzie pierwszym z wyboru. Ale dobrą alternatywą dla niego będzie wyciskanie na smicie dodatnim. Tutaj ruch jest dokładnie taki sam, zakres jest dokładnie taki sam. Różnica jest tylko taka, że w trakcie wyciskania na smicie nie musisz aż tak bardzo skupiać się na utrzymywaniu prawidłowego toru ruchu sztangi, dlatego że za tor jest odpowiedzialna prowadnica. Tutaj plusem tego ćwiczenia jest jeszcze większy ciężar, który możesz wycisnąć. Minus jest taki, że w czasie treningu na smicie nie rozwijasz w prawidłowy sposób stabilizatorów, nie rozwijasz w prawidłowy sposób mięśni, które trzymają Ci barki, są odpowiedzialne za wyciskanie w jednej linii z prawidłową trajektorią. Dlatego jako uzupełnienie na pewno też będzie bardzo dobre, ale nie może być wykonywane jako pojedyncze ćwiczenie. Ćwiczenie trzecie to jest ćwiczenie mniej popularne, mianowicie wyciskanie linki jednorącz, ciągnąc z dołu do góry. Ponieważ góra klatki piersiowej wymaga tutaj wyniesienia ramienia nad głowę, można to robić z linką. Plusem tego ćwiczenia jest na pewno coś, czego nie dają Wam hantle, nie daje Wam sztanga, czyli po pierwsze praca w pełnym zakresie rozciągnięcia mięśnia, czyli w momencie, w którym cofasz ramię, masz cały czas opór zewnętrzny, jesteś w stanie rozciągnąć górę klaty, wyciągasz rękę nad głowę, cały czas jest skrócenie z bardzo dużym napięciem mechanicznym. Dlatego wyciskanie linki jednorącz będzie bardzo dobrym uzupełnieniem wszystkich innych ćwiczeń siłowych. Bardzo dobrym ćwiczeniem, które buduje górę klatki, jest wyciskanie hantli na skosie. Różnica jest taka, jeśli pracujesz sztangą, masz Większy ciężar, mniejszy zakres ruchu, natomiast hantlami jesteś w stanie trenować bardziej rozciągając mięśnie. Czyli tutaj, jeśli będziesz w stanie pociągnąć łokcie nisko w dół, rozciągasz górę klaty, większe rozciągnięcie, większe przeciążenie mechaniczne, ruch będzie dłuższy, a im dłuższy ruch, tym jesteś w stanie lepiej bodźcować mięśnie. Dlatego wyciskanie hantli na skosie jest na pewno ćwiczeniem, które sporadycznie, okresowo musi być w Twoim planie treningowym. Kolejne ćwiczenie akcesoryjne, które akurat jest jednym z moich ulubionych, to jest krzyżowanie linek wyciągu na bramie, leżąc na ławce dodatniej. To jest takie ćwiczenie, w którym góra klatki będzie pracowała bardzo mocno. Natomiast zobacz, jeśli skrzyżujesz ręce, tak jak teraz Kacper, to doprowadzisz do największego możliwego skrócenia górnej części klatki piersiowej i to jest taki ruch, którego nie daje Ci żadne inne ćwiczenie. A ponieważ rozwijając mięśnie trzeba pracować nad tym, żeby rozwijać klatkę pod każdym kątem rozciągnięcia mięśnia, to tutaj, oddając rękę w dół, masz mocno rozciągniętą klatkę, pracujesz na dole, na środku i przy pełnym skróceniu mięśni piersiowych większych. Dlatego to jest taki wariant, który na pewno jest godny polecenia. Dostaliście kilka ćwiczeń. Pytanie teraz, w jaki sposób można je połączyć? No oczywiście nie chodzi tutaj o to, żeby teraz na każdym treningu wykonywać każde z tych ćwiczeń w kilku seriach, bo to nie ma większego sensu. Tym bardziej, że niektóre z tych ćwiczeń dają dokładnie taki sam ruch, są tylko pewne detale zmienione. Dlatego to, co powinieneś teraz zrobić, to przetestować wszystkie te ćwiczenia, przekonać się na własnej skórze albo na własnej klacie, które ćwiczenie czujesz najlepiej, które daje Ci największe przeciążenie i najwięcej tutaj zaangażowania klatki piersiowej i to powinno być Twoje ćwiczenie bazowe. W innym przypadku możesz sobie połączyć dwa, czyli jedno, w którym wyciskasz sztangę lub smitha, a drugie, które wyrobisz albo na wyciągu, albo hantlami. Tutaj nie ma czegoś takiego jak lepsze i gorsze ćwiczenia. Wszystkie ćwiczenia mogą być dobre, wszystkie ćwiczenia mogą być złe. Jeśli będziesz wykonywać ćwiczenie nieprawidłowo technicznie, to zawsze to ćwiczenie będzie do bani. Dlatego nie słuchaj innych, słuchaj siebie, wybieraj to, co jest dla ciebie najlepsze, a ja, Szymon Moszny i Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych, zawsze chętnie podpowiemy Ci, co wybierać i z czego wybierać. Pozdrawiamy serdecznie i do zobaczenia w następnych odcinkach.